To koniec, widzowie. I mamy trochę do pogadania sobie dzisiaj.
Mamy godzinę czwartą czterdzieści dwa, a mamy jakieś pół godziny, żeby spakować się do walizy, do plecaka i
wyjechać z Polski. Daleko.
Generalnie poza podróżą odpowiem sobie na parę pytań, które was nurtują. Będą dokładne stawki, będzie dużo szczerości. Macie tutaj całą listę pytań, możecie sobie przejrzeć, zatrzymać film i generalnie poczytać sobie. No ale zanim przejdziemy do tego wszystkiego, no to najpierw e, to. Dobra, wszystko spakowane, można lecieć. Ile jest wart cały sprzęt, którym nagrywacie? No generalnie przed chwilą widzieliście wszystko. Nie wiem, ile jest tam dokładnie, ale około czterdziestu koła? Coś koło tego, tak mi się wydaje. No powiem wam, że jak chce się robić fajne rzeczy, to naprawdę trzeba dużo hajsu rzucać. Najczęściej zadawane pytanie ostatnio, czy jesteś Shianą?
Nie, co to za kamera? Chodź, włączaj to, musimy iść.
<laughs> Najbardziej, najbardziej sztuczne przerwanie pytania. <laughs> Co z projektem, który zapowiadałeś z Mandziem? Znaczy powiem wam szczerze, że chętnie wam na to odpowiem, ale trzeba już ruszać dupę, dlatego widzimy się na lotnisku. Dobra, jesteśmy już na miejscu i mogę wam trochę opowiedzieć o tym wszystkim. Generalnie sytuacja wygląda tak, że planowaliśmy wszystko już jakiś czas temu i tak z Mandziem będziemy robić sobie właśnie wspólny projekt. Właściwie to wspólny kanał na YouTubie i nie tylko. W sumie to jest idealny moment ze względu na to, co się dzieje właśnie wokół Mandzia ostatnio. Pokazuję nóżki ładne i nie tylko. <laughs> Więc widzowie, to jest idealny moment, żeby zacząć coś robić dodatkowo i możecie się tego spodziewać już niedługo, więc poczekajcie sobie ładnie. Tymczasem my mamy godzinę piątą trzydzieści osiem, no i przydałoby się już ruszyć dupę trochę, no.
No jest zimno fest.
Widzowie, czy na lotniskach można nagrywać? Chuj, najwyżej mnie wypierdolą.
Lecimy na maltę, widzowie.
Kurde, no.
Miałam, co miałam powiedzieć?
Dobrze, że ma maskę, bo wystarczyło wyłączyć dźwięk i dalej nie wiecie, gdzie jedziemy. Ogólnie pojawiło się pytanie, czy daily było drogie. Generalnie powiem tak, na końcu tego filmu e, powiem wszystkie widełki, więc jeśli kogoś interesują jakieś konkrety cenowe, wszystkie informacje typu ile zarobiłem na daily oraz ile wydałem pieniędzy, będą na końcu tego filmu. Dobra, wsiadamy do środeczka. Powiem wam, że pogoda oddaje, ale nie oddaje ten głośny s***ol. Dobra, wchodzimy na górę. Jeśli mnie słyszycie, napiszcie w komentarzu dwa jeden trzy siedem. Będę przypinał serduszka. Przez to, że spałem trzy godzinki, to w sumie się dupnę chyba do spanka, więc dobranoc.
Zostaliśmy sami na lotnisku, wszyscy gdzieś poszli. Pora maskę sobie ofnąć. Palmy, palmy i c***ki. Czaisz? Skąd ten soczek leci, widzowie? Pojechaliśmy sobie Uberkiem pod hotelik. W sumie wreszcie usiądę i coś podpowiadam, poopowiadam. Czy jesteś trochę wykończony tymi codziennymi filmami? Tak szczerze, daily mnie mega wykończyło. W sumie bardziej psychicznie, przez to, że wyniki nie były takie dobre, jak myślałem, że będą. I w sumie też z tego powodu chciałem wyjechać. W sensie wcześniej już było planowane to, że wiecie, po wbiciu bańki sobie polecę, odpocznę i tak dalej. No a później się okazało, że potrzebowałem zrobić daily i przydupić trzydzieści filmów w trzydzieści dni. W sumie to trzydzieści jeden, żeby pozwolić sobie na odpoczynek. Bo ja mam jakąś dziwną blokadę w głowie, widzowie, wiecie? Ale ja strasznie dużo od siebie wymagam. Nie wiem, czy wy też tak macie. Biały na górze, czerwony na dole, wszystko się zgadza.
Witamy w Lubieniu.
W sumie automatycznie odpowiedziałaś na pytanie, gdzie jedziemy, bo były takowe. Dużo ludzi się zaczęło interesować. Gdzie wy jedziecie? Nie chcecie powiedzieć dla nas. No to już wiecie, daleko nie lecieliśmy. Trzy godzinki w Luboniu jesteśmy, czajcie? Jesteśmy już w hotelu. Generalnie dwie rzeczy. Jedna smutna, druga miła. Miła to, że udało się wejść dwie godziny przed czasem, a smutna jest taka, że zostawiłem chyba jeden aparat, który kosztował z trzy klocki chyba w samolocie, więc... Więc k***a, unlucky sytuacja trochę, widzowie. Zrobimy wam room tour i pokażemy co i jak. W takim razie pora ładnie pokazać wszystko. Buciki trzeba ściągnąć. No, blur, niezły jesteś. Tutaj jest yy, łóżeczko. Widać mnie prawie. No ale generalnie wszystko tak się ładnie tutaj prezentuje. Łazieneczka, jakby ktoś pytał, proszę bardzo. I tutaj prysznic i kibel tu będzie słany. A za oknem... O kurwa. <laughs> No jest solidnie. Jest solidnie tutaj. Balkonik. Ty, ale czy ty się otworzyć możesz? O, i z balkonu, widzowie, taki widoczek.
Jest zajebiście. Dalej nie mamy karty SIM, to jest jednak spory problem, ale polecimy na Wi-Fi hotelowym, no i co? No i jakoś się załatwi.
Jak to jest być blisko z Konopem i Mandziem, kiedy się nawzajem napidalają? Ogólnie powiem wam, widzowie, szczerze, że przez te wszystkie sytuacje, które się ostatnio dzieją, przez to, że tutaj Konop wleciał w Leksia, później wszyscy wlecieli w Konopa, teraz kurczę jeszcze Mandzio i Konop się napidalają.
O, patrzcie, jestem chłop, ale ubieram się jak baba.
Uuu, to zmroziło mocno.
Ja po prostu, widzowie, nie wiem, strasznie się z tym czuję, tak szczerze. Bo tutaj pojawia się pewien problem, że jakby ja na YouTubie i ogólnie w internecie mam bardzo dużo ziomków, co nie? Ziomków, przyjaciół, a los tak chciał akurat, że moje ziomki nie są swoimi ziomkami, <laughs> wręcz przeciwnie, Są osobami, które rzucają sobie się sobie do gardeł teraz. Więc widzowie, co o tym myślę? No przykro mi, tak szczerze. W sensie to, to, to legitnie, mogę mówić cokolwiek na ten temat, ale prawda jest taka, że jest mi akurat dosyć przykro w tych sytuacjach tego typu. Od czegoś takiego też odpocząć musiałem i w sumie muszę cały czas. Ze względu na to, że ja się strasznie ludźmi przejmuję i to jest mój pierdolony problem. Ja naprawdę świruję momentami, widzowie, bo kurde, tu się coś dzieje u tego, tu się coś dzieje u tamtego. I mi to siedzi na bani strasznie. I nie dość, że mi siedzi na bani dosłownie wszystko, co robię, czyli nagrywanie filmów, ogólnie tworzenie kontentu w internecie, tu wiadomo, czasami wpadną jakieś problemy rodzinne, czy jakieś, nie wiem, zdrowotne, czy cokolwiek, no to dodatkowo jeszcze się okazuje, że moje ziomki się napierdalają. No ja nie wiem, widzowie, czasami naprawdę mam ochotę wziąć ich wszystkich, zaprosić, nie mówiąc im totalnie, że będzie ta i ta osoba i żeby się skonfrontowali I R L. Więc podsumowując, co o tym myślę, uważam, że słusznie się napierdalają mimo wszystko niektórzy ze sobą. Po prostu jest mi przykro. Co mam więcej powiedzieć? Ogólnie widzowie, pisaliśmy do... Kurwa mać. No więc pisaliśmy do linii lotniczych naszych w sprawie tej kamerki. Nią chciałem, widzowie, takie wam ujęcia robić. Bo to jest takie niepozorne małe gówno. No i zgubiłem je. A pierwszy raz chciałem tego używać. Propos zajebistych rzeczy, przydałoby się też wziąć prysznic, bo się kurde spociłem. Nocka z Mandziem czy Gimperem? No powiem wam, widzowie, że po tym, co oni ostatnio wstawiają, to nie wiem, nie, nie wiem sam, ciężko się zdecydować, <laughs> widzowie. A wy jaką postać byście wybrali? Tego słodkiego, wspaniałego z grzyweczką, czy tego łysego chłopa napakowanego w stroju pokojówki? Obaj są kuszący, co nie, widzowie? To jest niesamowite, co ci youtuberzy ostatnio robią. Sam, widzowie, coś takiego muszę zrobić, nie wiem. czterdzieści tysięcy lajków pod tym filmem i kupuję strój pokojówki. Wierzcie mi lub nie. Bounty czy lubisz?
No jest okej.
Chcesz Bounty?
Tak, kupuję. Złoty pięćdziesiąt, kurde.
Nie no. Złoty pięćdziesiąt zobacz.
Tak tanio to nawet w Polsce nie ma.
Ale tak w sumie z ciekawości. Tutaj macie, widzowie, takie pićka, możemy sobie przetestować któregoś dnia, ale są tutaj te czekolady. One są totalnie zajebiste, szczerze, to są jedne z lepszych czekolad, jakie kiedykolwiek jadłem. Ja bym chciał spróbować kiedyś tego. Mamy godzinę trzynastą dwadzieścia osiem i w sumie lecimy na jedzonko, widzowie, w tym momencie. Będziemy coś pysznie jeść. Ty, ja mam fajne pytanie ogólnie. Chciałeś, żebym ci zadał pytanie, tak?
No.
Profcio pyta, czy mam dużego fiuta.
Tak.
Tak?
Widziałam przez spodnie.
Dzięki, szefie. Przejdźmy. O kur... nie, bo tu auta jeżdżą jakieś p***ane, boję się. Ty, przejadą nas czy k***a nie, jak przejdziemy przez ulicę? Dobra, chodź. Ładniejsze widoki tutaj są. Mamy w tym momencie ile stopni? piętnaście. Czuję się tak zajebiście, mając tisa na sobie, to jest niesamowite uczucie, naprawdę. A tamten chłop goły się kąpie na przykład w morzu, to nie jest jakoś zimno raczej, skoro chłop jest tam. Czy po daily dalej filmy będą pojawiać się regularnie i jakie w sumie są plany na to teraz? No powiem wam szczerze, że akurat w tym momencie plan jest taki, żeby wrzucać średnio co trzy dni, żeby po prostu nie przeforsować i wolę wam wrzucać filmy dłuższe, w sensie o tym chciałem w ogóle pogadać, że już nie będzie takich filmów typu zapychacz, gdzie na przykład testujemy jakieś rzeczy tylko i wyłącznie.
Głośniej. O, dziękuję. No, ale wracając do tematu, plan jest taki, żeby wrzucać takie bardziej konkretne filmy teraz, które będą trwały około dwudziestu minut, e, może nawet dwudziestu pięciu, może nawet trzydziestu, tak żeby po prostu ktoś jak siada, to żeby siedział na dupie i obejrzał czterdzieści reklam. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Co jest zajebiste tutaj, to to, że dla nas, zwykłych ku... Polaków, śmieci, to nie wiem, zobaczymy palmy i mamy takie wow, że ta uliczka jest zajebista, bo tutaj są właśnie palemki, tutaj jakieś budynki i tak dalej i od razu aż się zmysł instagramowy odpala, co nie? Że jakby aż chcesz podejść do tej roślinki i zrobić z nią zdjęcie. To jest niesamowite. Dobrze, widzowie, my już dostaliśmy jedzonko tutaj. Generalnie wygląda naprawdę niesamowicie, więc będziemy sobie przynieść, zrobimy test smaku. Tutaj dwa sosiki dostaliśmy. I tutaj jest awokado chyba. Zajebiste. Bardzo mi smakuje. Jak to nie jest awokado, to jest groszek.
O!
Do tego frytunia, bardzo dobre. Totalnie zajebiste jest to żarcie. A te mozzarella sticky chyba w życiu lepszych nie jadłem, legitnie. Jedzonko zjedzone do sklepiku.
Are you YouTubers?
Yeah.
What do you do for a living?
Vlogging.
Vlogging?
Yeah.
Uh, can I ask you what's your channel?
Yeah, it's Polish channel, so anyway, you know.
Okay, thank you.
But <laughs> thank you. <laughs> Słodko. Kupiliśmy sobie takiego batonika. Nie wiem, co to jest, ale stwierdziłem, że wygląda ciekawie. Tutaj stwierdziłem, że skoro Nestle nie jadłem nigdy, to sobie wezmę coś takiego. I przy okazji w sumie tylko tutaj widziałem te lejsy. Nigdzie wcześniej ich nie widziałem, więc stwierdziłem, że wezmę. Dobra, jesteśmy już prawie przy hoteliku. Przełazimy sobie. Oj, kurwa, zaraz nie przejadą auta. Trochę chodzenia. W sumie na dobre poszło, ale tego, po jedzonku no jest różnie, widzowie, wiecie jak jest. Strasznie mi się ten fragment tutaj podoba, no po prostu jest niesamowity ten widok, widzowie, naprawdę. Ja się tak podniecam teraz. Pamiętajcie w ogóle o sobie z dzwonem, to jest bardzo istotne. Więcej filmów takich będzie. Dobrze, jesteśmy już w pokoiku. Ja sobie jeszcze dupnę dziaba tego, żeby spróbować, jak smakuje. To jest po prostu mleczna czekolada, po prostu batonik z mleczną czekoladą. Jakie dobre. No i dobrze, widzowie, pora w takim razie odpowiedzieć na pytanie, które was bardzo nurtuje. Mianowicie, ile zarobiłem na daily oraz e, ile poszło pieniędzy na to. Bo jednak rzeczywistość nie jest taka kolorowa, jak mogłoby się wydawać. Generalnie, jeśli chodzi o samo daily i wydanie pieniędzy na niego, na najtańszy odcinek, jaki zrobiliśmy, wydało się około trzysta złotych i to był jedyny taki tani odcinek. Ze względu na to, że pozostałe kosztowały mnie od pięciuset do nawet pięciu tysięcy złotych. Bo chociażby pierwszy film, to w samych rzeczach, które musiałem kupić, około trzech tysięcy złotych, same klocki i tak dalej, to kolejny kafel, więc można powiedzieć, że ten pierwszy film łącznie z montażem i z operatorem zamykamy w czterech kołach. Sam montaż wszystkich odcinków to około, już wam liczę, jedenaście osiemset pięćdziesiąt złotych. Dodajmy do tego miniaturki, których było oczywiście trzydzieści, trzydzieści jeden. Tutaj kwota już pokazuje się taka: czternaście tysięcy dwadzieścia złotych. Do tego widzowie policzmy, że średnio na każdy film poszło około półtorej tysiąca złotych. I nagle okazuje się widzowie, że na daily poszło sześćdziesiąt tysięcy złotych. Czyli te trzydzieści jeden odcinków, które obejrzeliście w ciągu trzydziestu jeden dni, to generalnie koszt dla mnie sześćdziesięciu tysięcy złotych. A jeszcze nie dołożyłem do tego wszystkiego researchera. Proszę bardzo widzowie. Dobra, i kończąc myśl widzowie, sześćdziesiąt pięć koła łącznie poszło około właśnie na nagranie całego daily, z czego z wyświetleń, żeby wam tutaj nie skłamać, w sensie nie mam jeszcze dokładnych statystyk, ale z wyświetleń zarobiliśmy około trzydziestu trzech tysięcy złotych. Dodatkowo wpadły nam dwa deale w ciągu tego całego daily, no i było to generalnie dwa razy Shakes and Fidget po dziewięć tysięcy złotych. Jak ja już mam tak dokładnie mówić wam wszystko, wszystkim się dokładnie dzielić, to trzeba o tym wspomnieć. Widzowie, zostawcie lajka za szczerość i subskrypcję przy okazji, będzie mi bardzo miło, dziękuję serdecznie. Zapomniałem jeszcze widzowie dodać, że, że trzeba doliczyć nagrody, które były na daily. No i tutaj wychodzi nam już około dodatkowo siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. I teraz wiele osób może się mnie spytać: Filip, czy to ci się opłaciło, skoro jesteś jakieś dwadzieścia koła na minusie? Znaczy powiem tak szczerze, że opłaciło mi się, głównie ze względu na to, że chciałem to zrobić w styczniu. Wiedziałem, że styczeń jest miesiącem, w którym to gorsze są w sumie stawki, mniej jest deali i mniej jest wszystkiego, no ale chciałem to zrobić w sumie dla was, dla widzów i jakby mimo tego, że finalnie nie osiągnęły te daily filmy takich wyników, jak chciałem wcześniej, to i tak jestem zadowolony, bo dużo osób mi codziennie pisało, że, że nie wiem, że poprawiam im humor, że robię im dzień, no i że generalnie coraz bardziej się do mnie przyzwyczajacie, więc e, kocham was widzowie i dziękuję wam serdecznie za te opinie wszystkie wspaniałe. Czy będzie więcej daily? Nie, a jeśli już, to w innej formie na pewno. Na pewno nie na jednym kanale YouTube i na pewno nie na YouTube. <laughs> Tematyka kanału będzie taka, jaka jest. Czy planujesz coś innego, jeśli chodzi o filmy? Czy planuję coś zmienić? Mówiłem o tym wcześniej, ale jakby plany są na razie takie, że robimy... Co robimy? Życie. I to was może interesować, może nie, ale teraz będą po prostu dłuższe odcinki, na których to przy okazji chcę mieć jakiś motyw przewodni. Tak jak mieliście chociażby w tych filmach. Nie wiem, czy oglądaliście, ale dla mnie to są przykłady filmów, które chcę robić. Jakby wiecie, dużo fajnych rzeczy się dzieje wokół, więc myślę, że coś takiego. Czy wielbisz papieża Polaka? Jeszcze jak? Jaki youtuber twoim zdaniem jest największym cringe'em? A to w sumie kwestia gustu, bo dla niektórych ja jestem największym cringe'em, a dla innych na przykład, nie wiem, ktoś inny. Łatwiej by było, jakby ktoś zadał pytanie, kto jest największym cringe'em na Twitchu na przykład. <laughs> Wtedy każdy by odpowiedział tak samo. Ile planujesz podróży na ten rok? E, w sumie to... Nie wiem, chcieliśmy chyba co miesiąc robić coś, nie?
No, co miesiąc spontaniczny wypad, to było giga fajne.
To by było zajebiste, ale zobaczymy, jak się nam uda, tak szczerze, bo...
No. Ale w sumie to było fajne, bo generalnie jeden z zamysłów, mogę powiedzieć?
No dawaj, no.
Jeden z zamysłów był taki, że po prostu Wyłapujemy jakieś last minute, takie totalne last minute, gdzie bilety są, nie wiem, po sześćdziesiąt złotych, lecimy sobie w miejsce i wiecie, ogarniamy wszystko i to jest takie w sumie też wyzwanie, żeby ogarnąć sobie wszystko. Myślę, że to byłoby fajne, nie?
Ta, myślę, że może się udać coś takiego, no. Czy Shiana to twoja dziewczyna i czy ta historia z siurem w jogurcie jest prawdziwa? Tak. Historia jest prawdziwa. Czy zawalczysz kiedyś na jakiejś gali? I tutaj powiem wam szczerze, widzowie, że dużo propozycji było. Naprawdę. Ja nawet powiem, Tomek Ciałowy do mnie pisze i mi głosówki wysyła, że chce mnie bić. A ja się nie chcę bić, bo ja się boję Tomka. Nie no, tak szczerze to byłem na rozmowach, byłem nawet na pierwszym treningu, chciałem powiedzieć widzowie, ale no nie. Ja i bicie się to nie. Oh, doors open? Oh.
Tak, tak.
<laughs> Oh, okay, thank you.
Okej, okej.
<laughs> Drzwi nie zamknęliśmy.
Jak to się zamyka? W drugą stronę?
Co się tutaj... Dobra, po prostu chodzi chyba o to, że...
To wystawimy Don't disturb, please. A nie, po prostu stąd można otworzyć, ale z zewnątrz nie można.
No tak, no to mi chodziło. Głupia baba. Więc wiadomo, widzowie, nigdy nie mów nigdy, ale raczej nie wydaje mi się, żebym kiedyś się klepał. W sensie, miałem taki mudzik kiedyś, żeby się nadupiać, ale już nie mam. Może mi wróci, zobaczymy. Co ze znajomością z Nexe? Nic z nim nie robisz, może nagraj z nim bloga i daj mu coś na zakrycie twarzy. W sumie pytań o Nexe zawsze jest dużo, ze względu na to, że jakby od lat robiliśmy fajne rzeczy i generalnie gdzieś tam zawsze ludzie wiedzą, że jesteśmy przyjaciółmi, dobrymi ziomami i tak dalej. W sumie to nic tak na dobrą sprawę się nie dzieje. Po prostu gdzieś tam Krystianek zajął się sobą, zajął się swoimi rzeczami, też miał bardzo dużo na głowie. Ja też miałem dużo na głowie i tak jest w życiu dorosłym, że często ma się coś na głowie i przez to człowiek się nie spotyka, nie robi rzeczy i tak dalej. Gdzieś tam się mijaliśmy. Teraz zacząłem nagrywać więcej i naprawdę dopinguję bardzo mocno, aż mi serduszko bije e, znacznie mocniej, jak widzę, że Krystianek znowu ruszył dupę i nagrywa YouTube i naprawdę, że mu się chce, bo trochę trzeba było czekać. No i co, jedyne co wam mogę powiedzieć to to, że ostatnio pisaliśmy o nagraniu jednego fajnego filmu, więc możliwe, że niedługo coś z Nexa się pojawi, takiego I R L, tak jak tu sobie lecimy i robimy fajne rzeczy. No i słuchajcie widzowie, mamy godzinę piętnastą czterdzieści pięć, my sobie trochę porobimy tutaj fajnych rzeczy, bez pisania o tych rzeczach. Małe. I chciałem powiedzieć, że odpoczniemy, zjemy, pogarniamy hotel i w następnym filmie wam pokażemy trochę więcej tutaj tego wszystkiego, bo i tak film ten nagrywany jest od czwartej rano, więc naprawdę lajkiem widzowie tutaj przydupcie potężnie. No i też na ekranie tutaj pojawi się kanał Baby po jej stronie, bo warto jej dać suba, bo też będzie film ze mną, więc boostnijmy jej trochę subów na, tak wiecie, tak troszeczkę, nie?
O,
No, widzisz, nie spodziewałaś się tego.
nie spodziewałam się tego.
Do widzenia, miłego dnia wam życzę, kocham was. Dzięki za to daily, dziękuję za ten intensywny miesiąc, po którym psycha mi k***a całkowicie siadła. Chociaż nie, nie całkowicie w sumie, bo jakby gdyby nie ludzie, którymi się otaczam, to by było ciężko, a tak to było bardzo dobrze. Do widzenia, miłego dnia wam życzę, buzi. Widzisz, jak ładnie powiedziałem na koniec.